Witajcie. Brejki maksymalne to jeden z tych tematów, o których zawsze mówi się bardzo dużo, a ataki na maksa zawsze wzbudzają ogromne emocje. Często tych nerwów nie wytrzymują zresztą sami snookerzyści. Dzisiaj opowiemy o dziesięciu najciekawszych nieudanych atakach na brejka maksymalnego.
I zaczynamy od podejścia Ding Junhuia w turnieju Masters przeciwko Ronniemu O'Sullivanowi. Już na przedostatniej czarnej Chińczyk był w niezłych tarapatach, ale popisał się wspaniałym wbiciem i uratował brejka.
No, he hit the wrong side of the pink. Does it go in? It goes in, surely!
Przy żółtej na ratunek przyszło szczęście.
Hang on, middle pocket! Yes! It's meant to be, surely!
A na zielonej zobaczcie sami.
Oh, what a shame.
Widać było, że nawet Ronnie O'Sullivan mocno kibicował Ding Junhuiowi.
Dokładnie tak, a swoją drogą pozycję numer dziewięć na naszej liście zajmuje właśnie Ronnie O'Sullivan i jego pomyłka na zielonej bili.
Numer osiem to atak Joe Perry'ego, który brejka maksymalnego miał niemal w kieszeni. Trudno znaleźć gorszy moment na ustawienie sobie autosnookera jak końcówka ataku na maksa.
Slow down, slow down. I don't want to be right.
Perry liczył jeszcze na szczęście na niebieskiej, ale bila za pięć punktów niestety nie znalazła drogi do żadnej kieszeni.
Szczęśliwy numer siedem? Nie dla Petera Ebdona.
Oh, he's missed it. Can you believe the pressure?
Peter Ebdon tak się usztywnił, że mało się nie połamał.
Przechodzimy zatem do numeru sześć na naszej liście, gdzie drugi raz pojawia się rekordzista w liczbie oficjalnych brejków maksymalnych. Po drodze do piętnastu maksów Ronniego O'Sullivana czekały też te nieudane, bolesne próby.
This is not straightforward. Come on, Ronnie.
Uwaga, teraz może zaboleć.
No właśnie, numerem pięć naszej listy wkraczamy w osobną kategorię, czyli brejków zakończonych przy stu czterdziestu punktach, czyli na ostatniej czarnej bili. Po tym pudle w dwa tysiące trzynastym roku ani Mark Selby, ani jego żona Vicky nie wydawali się załamani. To nie byłby pierwszy maks w karierze Selbiego. Kolejnemu snookerzyście już niestety nie było tak do śmiechu.
Czwórka to bardzo bolesny moment dla najszybszego snookerzysty, Thepchaiya Un-Nooh. Presja związana z możliwością zrobienia swojego pierwszego maksa niestety przerosła Taja. Na konferencji prasowej był bliski łez, kiedy dowiedział się, że za sto czterdzieści siedem organizatorzy płacili czterdzieści tysięcy funtów. Najniższy stopień podium należy również do Thepchaiyi, którego znowu spotkała nieprzyjemność spudłowania czarnej na sto czterdzieści siedem.
Believe that, Neil. Oh, no.
He's done it again.
Drugie miejsce należy do Lianga Wenbo, który mógł bardzo nietypowym wyczynem zapisać się w historii snookera na zawsze. Niewiarygodne, że w poprzednim frame'ie tego meczu Chińczyk zbudował brejka maksymalnego i był zaledwie jedno wbicie od dokonania tego partia po partii.
forty-seven on the frame, Liang Wenbo. one hundred and forty frame and the match, Liang Wenbo.
Liderem naszej listy jest nie kto inny jak Ken Doherty i chyba najsłynniejszy Max, którego nie udało się dokończyć. W dwutysięcznym roku Irlandczyk miał szansę zrobić swojego pierwszego w karierze Maxa, na dodatek w tak wspaniałych okolicznościach jak finał turnieju Masters.
That's fantastic.
Stawką był nie tylko prestiż, ale też warte blisko pół miliona złotych sportowe auto.
Wow, would you believe it?
Żeby tego było mało, Doherty przegrał cały finał osiem do dziesięciu.
Matthew Stevens' face was a picture there. Can
Powiem Ci, Grzesiek, że do tej pory jak widzę wyrazy twarzy Dohertego i Stevensa, to aż boli mnie serce.
Mnie też.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i dajcie nam proszę znać w komentarzach, który z tych ataków na maksa Was zabolał najbardziej.
Widzimy się zatem w kolejnym wydaniu Kuriera Snookerowego.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.